Gdy Eliasz przybył do Bożej Góry Horeb, wszedł do pewnej groty, gdzie przenocował. Wtedy Pan zwrócił się do niego i przemówił słowami: Wyjdź, aby stanąć na górze wobec Pana. A oto Pan przechodził. Gwałtowna wichura rozwalająca góry i druzgocąca skały szła przed Panem. Ale Pan nie był w wichurze. A po wichurze trzęsienie ziemi. Pan nie był w trzęsieniu ziemi. Po trzęsieniu ziemi powstał ogień. Pan nie był w ogniu. A po tym ogniu szmer łagodnego powiewu. Kiedy tylko Eliasz go usłyszał, zasłoniwszy twarz płaszczem, wyszedł i stanął przy wejściu do groty. I dzisiejsza Ewangelia. Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już sporo stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: Odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: Przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie, przyszedł do Jezusa, lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: Czemu zwątpiłeś, małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: Prawdziwie jesteś Synem Bożym. Co mówi Bóg do Eliasza? Mówi: wyjdź, aby stanąć na górze wobec Pana. Eliasz schował się w grocie, gdzie przenocował, a Pan mówi do niego: wyjdź, wyjdź z tej groty, aby stanąć na górze wobec Pana. I kiedy Eliasz próbuje wychodzić z tej groty, widzi gwałtowną wichurę, widzi trzęsienie ziemi, widzi ogień, ale Pana nie ma w tych znakach. Często tak patrzyli ludzie tamtych czasów, tamtej kultury, tamtej mentalności. Patrzyli, że Bóg czy bóstwa jakieś objawiają się przez właśnie coś takiego nadzwyczajnego, jakieś wielkie znaki, jakąś siłę, jakąś moc, jakieś pioruny, jakieś trzęsienia ziemi, że tak przychodzi Bóg. A nasz Pan Bóg tak nie przychodzi. Tak patrzyli na naszego Pana Boga ludzie Starego Testamentu, ale Pan Bóg często pokazuje: nie, nie, ja nie jestem takim Bogiem. Mi nie chodzi o to, żeby was nastraszyć. Oczywiście jestem wszechmogący, jestem Bogiem, ale ja nie chcę was straszyć. I Bóg przychodzi w powiewie łagodnego wiatru. W cichym, spokojnym znaku przychodzi Bóg. Eliaszowi mówi Bóg: wyjdź, wyjdź i stań na tej górze, wyjdź ze swojej groty.
A do Piotra mówi: wyjdź ze swojej łódki. Łódka, która na morzu pogrążonym w wietrze i burzy była jakoś pewną, chociaż trochę gwarancją bezpieczeństwa, że można się było schwycić za tą łódkę, gdzieś tam można było przeżyć tą burzę, chociaż też było niebezpieczeństwo, chociaż było strasznie, ale jednak coś jeszcze jest, czegoś jeszcze trzymamy, jest jakaś łódka. I Pan Jezus mówi do Piotra: wyjdź z tej łódki, chodź po wodzie. Wyjdź ze swojej groty, ze swojej jaskini, wyjdź ze swojej łódki. Czasem mamy tak w życiu, że boimy się, że jest nam ciężko, że coś bardzo przeżywamy, ale mamy jakąś taką swoją łódkę, taką swoją grotę, której się trzymamy. No strasznie jest, strasznie, boimy się, jest niepewność, niepewność jutra, niepewność tego, co się teraz wydarzy, ale jednak jest się za co chwycić. I gdzieś się chowamy w tej łódce, chowamy się w tej grocie, bo mamy nadzieję, że chociaż jest strasznie, to jednak jakoś jeszcze żyjemy. A Pan Bóg mówi nam: nie, wyjdź z tego, puść się tego, czego się trzymasz. Nie bój się, ja jestem. Spójrz mi w oczy i idź, idź po wodzie. Wyjdź z tej groty, stań na górze. Nawet jak jest trzęsienie ziemi, nawet jak jest silny wiatr, nawet jak jest burza, nawet jak jest ogień. Wyjdź, stań na górze. Nie bój się, ja jestem. Odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Jakie mamy burze w naszym życiu? Co nas straszy? Czego się boimy? Co jest jakimś wielkim problemem, który nas przerasta, z czym sobie nie dajemy rady? Czy że płaczemy, gdzieś uciekamy, chowamy się. Może chowamy się nawet w jakimś wirtualnym świecie. Myślę, że dziś ta popularność wirtualnego świata, jakiś internetu, sieci społecznościowych i tak dalej, to jest pewien strach człowieka, który boi się osobistego spotkania, który nie umie się osobiście spotkać i gdzieś się chowa. To jest taka łódka, to jest jakaś taka grota, w której się schowasz, bo się boisz i chociaż się boisz, to gdzieś tutaj czujesz jakiś pozór chociaż bezpieczeństwa. Wyjdź, wyjdź z tej groty, wyjdź z tej łódki, nie bój się. Odwagi, ja jestem, nie bój się. Pan Jezus zaprasza nas do takiego postawienia kroku wiary i mówi nam: ty możesz być spokojnym, ty możesz mieć absolutny pokój w sercu. Ty możesz żyć tak, że nie będziesz się martwił, nie będziesz przeżywał. Możesz. Ty możesz się nie bać. Ty możesz żyć bez lęku. Możesz. Ale to będzie nie wtedy, kiedy będziesz sam sobie to organizował i trzymał się swojej łódki, a kiedy spojrzysz mi w oczy i pójdziesz po wodzie. Kiedy spojrzysz mi w oczy i wejdziesz na górę.
Spatrzeć w oczy Jezusa, pełne zaufanie, stuprocentowe zaufanie. Nadzieja pokładana w Bogu, nie w sobie, nie w nas. Tego uczy nas to słowo. Wyjdź ze swojej strefy komfortu. Wyjdź ze swojej łódki, wyjdź ze swojej groty. Zrób śmiały krok, zaryzykuj. I wtedy dopiero zobaczysz, że Pan Bóg cię uratuje, że Pan Bóg ci pomoże, że idziesz po wodzie, jesteś wyżej tych wszystkich swoich problemów. Nie musisz się ich bać, nie musisz. Jest ten, kto cię uratuje. To jest bardzo trudne uwierzyć, zaufać tak naprawdę do końca. I zaufać, że nasze życie jest w rękach Pana Boga, a nie w bezpieczeństwie łódki, nie w grocie. Nasze bezpieczeństwo, nasze szczęście jest w Panu Bogu i będziemy spokojni. I Pan Bóg przychodzi w łagodnym powiewie. To jest też bardzo ciekawe, że te słowa, które mówił dzisiaj w pierwszym czytaniu, gwałtowna wichura rozwalająca góry i druzgocąca skały szła przed Panem, ale Pan nie był w wichurze. Pan nie był w wichurze, a po wichurze trzęsienie ziemi, Pan nie był w trzęsieniu ziemi. Po trzęsieniu ziemi ogień, Pan nie był w ogniu. Nie. Często jest jakaś burza w naszym życiu, ale Pana Boga tam nie ma. Często my stwarzamy burzę, zaczynamy krzyczeć, zaczynamy się kłócić. W jakiejś kłótni, w jakimś konflikcie, w jakiejś wojnie nie ma Pana Boga. Nie ma Pana Boga. Jak krzyczymy, jak zaczynamy się kłócić, nie ma tam Pana Boga. Pan Bóg jest w ciszy łagodnego powiewu. Jeśli jesteśmy łagodni, cisi, spokojni, tam jest Pan Bóg. Tak jak i w tej burzy na morzu, gdzie byli uczniowie, nie ma Pana Boga, Pan Bóg idzie do nich po wodzie. I co jest ciekawe, że Jezus przemówił do nich. Słyszymy, że oni zlękli się i krzyknęli. Oni krzyczeli, bo było i szum morza, szum fal. Oni krzyczą, a Jezus do nich przemówił. To słowo Jezusa było jak ten łagodny powiew wiatru, a jednak to słowo było silniejsze, ważniejsze. Często gdzieś w tym strachu, w tej naszej burzy naszego życia, w jakichś kłótniach, w jakichś wojnach, wydaje się, że to Słowo Boże jest takim cichym i zupełnie nieusłyszanym. Jak ono się przebije przez ten szum, przez ten huk. Ono ma siłę, ono ma życie. Tam jest Pan Bóg. Nie w tym krzyku, nie w tym zgiełku, nie w tym huku, nie w tych konfliktach, kłótniach, awanturach, wojnach. Nie, Pan Bóg jest w ciszy i przychodzi podarować nam tę ciszę. I słyszymy, że jak Jezus wszedł do tej łódki, to wiatr się uciszył. Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Jak weźmiemy Jezusa, przyjmiemy Go do łódki swojego życia, zaprosimy Go, będziemy z Nim przeżywali, przyjmiemy Komunię Świętą, przyjmiemy Jego w Jego Słowie, będzie cisza, będziemy wewnętrznie cisi. Czy my w ogóle wierzymy, że my możemy żyć spokojnie? Czy my wierzymy w to, że możemy nie bać się?
Że możemy mieć wewnętrzny pokój, absolutny, stuprocentowy wewnętrzny pokój. Czy my w to w ogóle wierzymy? Że my możemy tak żyć? Ale to zależy nie od tego, jak my się będziemy trzymać i zorganizujemy sobie całą strefę komfortu, ale to jak my zaufamy Panu Bogu, jak my będziemy wierzyć. Nie bójmy się zrobić jakiś taki krok do przodu, jakiś taki bardzo odważny krok, jakiś taki śmiały krok do przodu, krok wiary, krok zaufania Panu Bogu. Może czegoś się boimy, boimy się, czujemy, że powinniśmy coś zrobić, ale się boimy. Powinniśmy się z kimś spotkać, a boimy się z nim spotkać, zadzwonić, ale boimy się zadzwonić. Coś trzeba by zmienić w życiu, ale boimy się tego zrobić. Spójrz Panu Bogu w oczy. Panie, czy mogę iść do Ciebie po wodzie? Idź, idź. Ale co warto jeszcze zauważyć, Piotr, który idzie po wodzie, ale zobaczył, przestraszył się, zobaczył tę falę i zaczyna tonąć i krzyczy: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: czemu zwątpiłeś, małej wiary? To jest nasze życie, że nabierzemy trochę odwagi, trochę wiary, pomodlimy się trochę, umocnimy się w wierze, idziemy po wodzie i znów i toniemy. Znowu nas Jezus uratuje, znowu idziemy po wodzie i znowu toniemy. Tak wygląda nasze życie. Dlatego Jezus mówi małej wiary, bo ciągle gdzieś tą wiarę tracimy. Ciągle gdzieś ona nam ucieka, ta wiara. Ciągle zaczynamy wątpić. Już idziemy, już jesteśmy wierzący, odważni. Popatrzymy, posłuchamy wiadomości, popatrzymy, co się dzieje, toniemy. I znów Jezus podaje nam rękę, wyciąga nas, czemu ty znowu zwątpiłeś? Idziemy, idziemy i znowu toniemy. To jest taki proces, to jest takie nasze życie, ale ciągle musimy w tych trudnych momentach wołać: Panie, ratuj mnie, Panie, ratuj mnie. Ja nic już, jestem bezradny, ja już ginę. Ale Ty, Panie, możesz, Ty. I to umacnia wiarę, jak 10-100 razy poczujemy tą rękę Pana Boga, która nas wyciąga z tych fal i znowu idziemy dalej po wodzie. Może kiedyś to do nas dotrze, że możemy żyć spokojnie, że możemy się nie bać. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii. Z Panem Bogiem.